Sandomierz, moje ukochane miasto. Pójdziemy do restauracji, która właśnie jest przyklejona do Bramy Opatowskiej. Wielka, piękna wieża, obronne fortyfikacje. Tu można wejść po schodkach na samą górę i zobaczyć wielką panoramę dookoła Sandomierza w promieniu co najmniej 50 km. Tutaj wyremontowany pięknie budynek widnokręgu. Już samo to się pięknie zaczyna, bo podchodzimy do takiej reklamy całego widnokręgu. Na plakacie jest piękny obraz Vermeera z mleczarką. Już czujemy, że jesteśmy blisko jakiejś sztuki. Zobaczcie Państwo, jak jesiennie pięknie to wygląda. Jaka cudna jest ta kamienica, jak jest zrobione całe patio wokół, jak to ze smakiem gustownie wszystko wygląda. Zaraz wejdziemy do wnętrza i tam się pobawimy. Po prostu będziemy mieli piękne przeżycia. Tutaj wokół widnokręgu i przy starych kamieniczkach możemy usłyszeć muzykę. Jest głośniczek schowany w krzaczorach i jak się tylko podchodzi, człowiek wchodzi w ogóle w inną sferę doznań. Przepięknie, jak we Francji, zrobione takie na kwiaty, na drzewa, piękne obejmy. Żeliwne, piękne obejście wokół. No ja jestem zachwycona. Wieczorem tutaj lampeczki świecą. Kwiaty zawsze kwitną, zawsze jest róże, chryzantemy, bluszcze. Jest pięknie. O. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O, jak ciepło, jak pięknie. Już ta atmosfera artystyczna.
Kamienica ma ponad 150 lat. Została zbudowana przez kupca sandomierskiego, pana Weiraucha. Pan Weirauch był pochodzenia żydowskiego i na początku był tu budynek mieszkalny. Potem przed wojną była administracja naszego szpitala sandomierskiego. Po wojnie została przeniesiona już do tego nowego budynku.
Była siedziba hufca ZHP, między innymi też właśnie w tym budynku.
O! Wszędzie widzimy grafiki, obrazy, projekt gobelinu, który pokazuje Sandomierz.
Restauracji one dostały takie swoje nowe, drugie życie u nas. Też mamy właśnie podarowaną nam biblioteczkę. I też właśnie bardzo stary stół dębowy, też podarowany nam właśnie przez księży. Często goście właśnie zagłębiają się u nas w lekturze, szczególnie właśnie przy tym stoliczku z lampką.
Mhm.
W tym momencie znajdujemy się w naszej sali kominkowej. Wprawdzie nie mamy tutaj kominka, mamy piec, ale piec jest też oryginalny, od zawsze tutaj był. Wymienione zostały na nim tylko kafelki, bo niestety już się nie nadawały do użytku. Natomiast gzyms, tak, dokładnie, gzyms jest oryginalny.
Ale w tej samej stylistyce takiej, prawda?
Tak samo te okucia tutaj na piecu też są oryginalne.
Mhm.
I te drzwi tutaj to są też drzwi, które zachowały się w oryginale i na ich podstawie odtworzone są wszystkie drzwi tutaj w lokalu.
Mhm. A, super, super.
W tej sali najwięcej widać też tego, co zachowało się właśnie z malowideł na ścianach.
Mhm.
Też są w większości oryginalne, oczywiście po części trzeba było je poprawić, ale można pooglądać, jak to wszystko wyglądało kiedyś. Dostaje drugie życie.
My też. My też coraz młodsze jesteśmy, jak tu przychodzimy.
Te schody, którymi wychodzi się na górę do części hotelowej, też są repliką schodów na ambonę tutaj w kościele Świętego Ducha, który znajduje się przecież.
Naprawdę?
Tak, to jest replika tych schodów
A tutaj cudowne tynki odtworzone według szablonu na nowo. Niektóre nawet zachowane.
wykonane ze starych mebli.
Mhm. To są takie mahoniowe, czy różane, czy to
Chyba orzech. Coś mi się wydaje, że chyba orzech, ale różne chyba.
orzech.
Tamta brama też kuta. Kiedyś się wchodziło do budynku właśnie tamtą bramą i ona jest też oryginalna. Bardzo dużo szkła przecież i takie ruiny.
Piękne.
Tutaj połączenie już nowoczesnego z tym, co było. W tej sali odbywają się głównie przyjęcia rodzinne, konferencje.
Znacie już moje pudełeczko, w którym mam farbki i pędzeleczki. Ostatnio byłam z nim we Włoszech i sobie malowałam, ale spadł deszcz. Skończyło się deszczem. Farbki to są prawdziwe akwarelki. Tam jak malowaliśmy, to były takie gwaszowe. Myślę, że te będą lepsze. <clears throat> Pędzeleczki. Jeden ten taki fajny, fajny, taki silikonowy. Jeden też taki silikonowy, już troszkę gruby. I taki. A czy mam jakiś cieniutki? Mam. Nawet tutaj jest farbka. Cieniutki. Ach, proszę. I wezmę papier, blok akwarelowy. Zobaczcie, malutki blok. Można sobie na nim pomalować, taki szkicownik. Czy tutaj? A tu mam takie jakieś lepsze kartki. O, może będzie taka lepsza. A to jakiś fragment. Jakiś rysunek. Tutaj pastela sucha. Portret mojej córki kiedyś tam tak. Byłyśmy w kawiarni i tak rysowałam. Ona mnie, a ja ją. Także można pójść do kawiarni i miło spędzić czas, szczególnie w takich pięknych okolicznościach. Bardzo mi się spodobał ten malutki wazonik. Są dużo innych, dużych, ładnych, dużych, ale ja wybrałam ten. W formie przypomina taką grecką wazę, amforę na jakieś pachnidło, na jakiś olejek. Ale jak narysuję go, namaluję go tutaj na kartce, on będzie większy, to będzie wyglądał jak taki duży wazon z dużymi kwiatami. Wszystko kwestia skali. Ja przeważnie lubię robić szkic po prostu pędzelkiem. Gdzie co będzie? Widzę, że tak. Tu będzie przede wszystkim ta piękna serweta. A tu prawie na środku będzie wazonik. Wazonik. I on będzie dość spory.
Bardzo proszę, a ja przyniosę się.
O, kawusia już przyszła. Ajajajajajaj.
Pani, bardzo proszę.
Ajajajajaj. Z serduszkiem. I jeszcze będzie deserek. Jak tu nie cieszyć się i nie radować życiem? Z buraczkiem.
Tak jest. Z owocami leśnymi i z ciasteczkiem z czarnuszką.
Nadzwyczajne. Tylko w widnokręgu coś takiego. Matko Boska, Kyrie eleison. O, tutaj widać, jak te piękne żyrandole są dopasowane do wnętrza w takiej przedwojennej stylistyce. Ale dzisiaj zobaczyłam, że on wygląda, jakby był z marmuru albo właśnie z takich malutkich listeczków, jak z tego bukietu tam w galerii. Przepiękne. Wszystko razem się łączy, natura, po prostu sztuka natury i sztuka człowieka. A wszystko jest przecież takie inspirowane nawzajem, sobą nawzajem. Najpierw szkicujemy, zaznaczamy sobie po prostu, gdzie coś tam ma być, mniej więcej, tak żeby zagospodarować cały tutaj ten. No widzimy, że są żółte odcienie tych kwiatuszków. Co to jest, jakaś mimoza czy co? No sama nie wiem. Troszkę widać patyczków, na których są te mimozy, a troszkę są same te kuleczki, niemal można je policzyć. Ale tutaj one są w takiej masie, można powiedzieć, coś takiego. A wokół będzie ta serweteczka. No dobra, no to zaczynamy. Przede wszystkim sobie zaznaczymy nasz wazonik. Jest taki okrągły niemalże. Kulistość ma w sobie. No i taka amforowata ta. Okay. Mamy pędzel, którym możemy zawsze sobie coś wytrzeć, bo papier akwarelowy ma to do siebie, że jak akwarelką malujemy, to możemy też sobie coś prawie że rozmyć. Bo ma taką strukturę, że przyjmuje dużo wody. Co tu jest najważniejsze? No najważniejsze dla mnie jest to, że tutaj są takie kuleczki. O, tu raz, dwa, trzy. Takie, które są na... One tu będą ciemne, bo światło pada z tej strony. Więc tutaj, zobaczcie, jest ciemno, cień. Tu jest cień. Tutaj wazonik też ma cień, troszkę refleksów. Tu jest cień od wazonika, a tu światło. I tu jest cień od tych kwiatów. Czyli te kwiaty będą tu jaśniejsze, a ten jest tu pod spodem, ten tu. Ja nie wiem, jak ja to namaluję, sama nie wiem. Ale jak człowiek ma trochę więcej praktyki, to po prostu nie ma czego się obawiać, po prostu maluje. Samo malowanie jest tak przyjemne i fajne, że Że nie ma co tam. Po prostu wypiłam kawkę, a teraz maluję. Już czuję się podniesiona do takiej rangi osoby, która coś wie, coś rozumie, czymś się cieszy i patrzy na piękno, które stworzyła natura albo nawet ktoś. Ciekawa jestem, kto jest twórcą tego wazonika albo ogrodnikiem. Akwarele to technika dla prawdziwych artystów. No naprawdę są jeszcze inne wodne farby, na przykład tempery z kazeiną, syntetyczne akryle, plakatówki, tusze. Dobrze mieć do nich specjalne substancje takie dodatkowe typu media oraz te, które później wykańczają gotową pracę, czyli werniksy. Bardzo lubię akwarele Talensa albo Winsor and Newton. Już <laughs> same nazwy, już jest bardzo angielsko i pięknie, ale też lubię te, które pamiętam ze szkoły, to takie akwarele rosyjskie Białe Noce. Każda kosteczka w papierku, no cudne, transparentne odcienie. Kiedyś to były rarytasy. Od stuleci akwarela wykorzystywana była do malowania map na przykład, do papirusów, do ozdabiania iluminacji, kolorowania druków. Dzisiaj znów jest bardzo popularna. Powstają przepiękne prace. Jej trwałość i przejrzystość gwarantowały guma arabska, miód, gliceryna. A jeśli chodzi o artystów, no to bardzo lubię Albrechta Dürera i jego Zająca. To on malował ilustracje o niezwykłej precyzji i realizmie. Akwarela jest stworzona dla pejzaży, tematów botanicznych, zwierzęcych. Na przykład Juliusz Kossak i jego cudowne akwarelowe konie zadziwiają blaskiem i energią. A na przykład Julian Fałat zachwycał wielką biegłością akwareli. No, świetlistość, obserwacja nastroju, impresyjność. No, wspomnę tutaj o malarstwie chińskim, malarstwie tuszami. No to po prostu mistrzostwo świata.
A moimi ulubieńcami są przede wszystkim sławny William Turner, Thomas Gainsborough, których uważamy dzisiaj za wczesnych impresjonistów. Oni malowali w plenerze, chwytali atmosferę, zmieniające się chmury, wilgotność i przejrzystość angielskich wiejskich pejzaży. Jeszcze dużo wcześniej przed sławnymi Francuzami. Po prostu wirtuozi akwareli, pędzelka i światła. Chciałabym tak.
Musimy mieć całą taką tę, wiesz, kartkę w jednym miejscu. To tak jest porozrzucane.
O, w tle widzimy obraz Martwa Natura Wacława Taranczewskiego. Nie był z Sandomierza, ale obraz jest przepiękny.
Dzień dobry, restauracja Wina Kamila przy telefonie, w czym mogę pomóc? Ale ewentualnie pan Także może pan ewentualnie się mailem jeszcze przypomnieć i szefowa na pewno tak pani menadżer lub szefowa na pewno odpowie.
Bardzo proszę, do widzenia.
Teraz jest taki moment, że można malować, przyciemniać i papier wchłania to wszystko, przyjmuje. Aczkolwiek najlepiej byłoby, żeby to wszystko namalować za pierwszym razem. No ale to już jest ogromna sztuka. Też ważne jest, żeby nie umoczyć sobie pędzelka w kawusi, no ale chyba żeby jakoś, to też jakoś z tego wybrniemy. Każdy obraz, który tu widzimy, może służyć nam za temat akwareli albo rysunku, szkicu. Teraz właśnie wyszło słoneczko i pięknie maluje nam swoje refleksy na przedmiotach, na meblach, na stole. Wystarczy usiąść i namalować na przykład to iskrzące się światło na kieliszkach, światło cień na sztućcach. Każdy element jest godny, żeby przy nim posiedzieć, zastanowić się, pomedytować po prostu. Tutaj wieczorem będzie kolacja, ale rano jest naprawdę tak przyjemnie, że można wpaść na śniadanko, na świeży soczek i ucieszyć oczy zastawą, krzesłami, fotelem. Można zanurzyć się tutaj w swojej melancholii, w nostalgii, przeczytać książkę, która jest tutaj na półce i po prostu mieć spokój, wreszcie mieć troszkę spokoju, troszkę sztuki życia. Sztuka życia to właśnie spokój, zauważanie małych rzeczy, a już namalowanie ich to już naprawdę jest wielkie coś.
Nie, muszę sobie zerknąć. To są nowe, bo on jest nowe.
Dzień dobry, restauracja Widanka,
Ale mogę ona dobrze, że
Niestety pani
Często w takich miejscach publicznych nie jest łatwo malować, no bo ktoś zagląda, ktoś patrzy, traktują nas jak jakieś dziwadło. Ale z drugiej strony, co to tam? Też tworzymy jakiś koloryt miejsca i może też będziemy jakimś takim elementem wystroju artystycznego. Nie co dzień widzi się po prostu malarza czy rysownika. Także zachęcam, żeby to robić. I nieważne, czy to dobrze wychodzi, czy nie. Po prostu jest to tak przyjemne, że znowu tu przyjdę i po prostu w każdy wtorek rano będę przychodzić i robić akwarelę. Może ktoś do mnie dołączy i wtedy zjemy sobie coś wyjątkowego. Będzie coś dla ciała i dla ducha. A teraz akwarelka. Popatrzcie, jak to wychodzi.
Dzwonię na kuchnię, bo ja już zapanowałam.
Trzeba troszkę poczekać czasami, jak przyschnie, bo teraz jest bardzo tu mokro i nie mogę tutaj już kłaść koloru. Muszę poczekać, aż przyschnie, żeby troszeczkę.
Hej, zaczęliście już robić kopytka na szóstkę? Dobra, to nie róbcie mi, bo pan jednak polędwiczkę zamienia na... Tego byka na polędwiczkę pan zamienia. Ja wam przebonuję, ale najpierw będzie rosół, to rosół zaczynajcie. Tak?
Akwarela jest niezwykłą techniką, wymaga skupienia, to jak medytacja, po prostu jak medytacja zen. Więc jak człowiek jest taki trochę jak ja, piorun w rabarbar, chciałby wszystko naraz, to wtedy warto sięgnąć po akwarelę, która od razu nam pokazuje, kim jesteśmy, że jesteśmy szałaputami. Trzeba pomalutku poczekać, aż wyschnie, aż nie wyschnie. I to, co najważniejsze w akwareli, to to, że trzeba zostawić wszystko, co jest jasne, wszystko, co jest białe. Czyli to, proszę, to, co jest zrobione tutaj na szydełku, zostawiam, a robię tylko ciemne miejsca, te najciemniejsze. No i to jest cała ta sztuka. Ale to uczy takiej pokory, że po prostu no nie ma nic lepszego niż akwarela w tym momencie. To, co mnie uspokaja przy malowaniu, to właśnie te wszystkie odgłosy, które są z kawiarni. Bardzo lubię słyszeć, jak szumi ekspres do kawy. Albo jak ktoś tam ubija tą kawę, ten zapach.
To jest tak przyjemnie, tak fajnie. Po prostu nie trzeba cały czas siedzieć w domu. Można mieć swoje ulubione miejsce. I zobaczcie, przecież tu, że ja tutaj jestem, to znaczy, że przyszłam, bo tu lubię. I tu przychodzą osoby, które też tu lubią. Czyli mamy ze sobą wspólną co płaszczyznę zainteresowań kulturą, sztuką, pięknem. Zapachy, uczucia, przyjemni ludzie. To jest właśnie to, co sprzyja powstawaniu sztuki. A jak sztuki, to co? Miłości do samych siebie, do świata całego. Zapraszam do Sandomierza. A tu lustro, które jest tak stylizowane, że możemy siebie zobaczyć w tym lustrze jak w czasie. Wszystko dookoła się zmienia i my też. I jesteśmy tutaj z koleżanką Anią. Patrzcie, jak pięknie się wszystko odbija w tym dziwnym lustrze czasu. Wow! Pamiętam, jak przychodziłam tu kiedyś, jak miałam 15-18 lat, oglądałam tę starą, zapuszczoną kamienicę, w której latały ptaki, bluszcz oplatał te wszystkie piękne dekoracje i marzyłam o tym, że może kiedyś powstanie pięknie wyremontowane miejsce. I stało się. Zmieniło się na lepsze. I my też się tak zmieniajmy. Na lepsze, bez przerwy. Do końca życia.